Jest mistrz, który wpłynął na pana rozwój artystyczny?
Hmm. Na pewno jest, każdy ma jakieś ideały. No dla mnie to jest Michał Anioł, ale, ale i Wit Stwosz. Z tym, że Wit Stwosz może w jednym, w jednym przypadku, znaczy wiem, że są cudowne te, ale to jest całkiem już inna epoka, inna stylistyka, inne jakieś kanony, nie tamte rzeźby w drewnie, tylko dla mnie ideałem Wita Stwosza jest ten tak zwany krucyfiks Schlakera. To jest prawy transept w kościele mariackim. Jak idę do kościoła mariackiego, to dochodzę do połowy nawy głównej, skręcam w prawo, gdzie jest ten, z reguły takie są te zagrody, tam już dalej jest dla tych, którzy zapłacą i wchodzą z drugiej strony. Idę właśnie naprzeciw tego Chrystusa Szlakerowskiego, to jest y, naturalnej wielkości, albo ono jest może nawet większy. Odkuty w piaskowcu. Rzeźba ukrzyżowanego Chrystusa. Dla mnie to jest coś niesamowitego. To jest z jednego bloku, to już pomijam takie szczegóły, z jednego bloku piaskowca odkuty, ale jest, no, no jest niesamowity. Ja jedną z pierwszych moich rzeźb ukrzyżowanego, też taką dużą, to właśnie wzorowałem na tym Wita Stwosza.